Witajcie, moi kochani. No ja też, ja też, ja też. Ja,
O, ja chcę jeszcze raz!
ja, ja też. Słuchajcie, w bardzo wielu komentarzach i na live'ie prosiliście mnie, żeby się odnieść od do, do, do naszego Aleksa Bartoszewskiego. Bartosz, ach. Moi drodzy, z tego miejsca proszę łapki, subskrypcje i komentarze. Jedziemy do ośmiu tysięcy i dziesięć w zanadrzu. Dziadka naszego, nie? Słuchajcie, tylko jest taka sprawa. Kanał, musisz wiedzieć, zrobił idealny, roz, rozjeżdżający go materiał, po prostu od serducha, linka podaję, idźcie tam wszyscy i sobie oglądnijcie. Ja to sobie ogarnę trochę tak inaczej, bo yy, pan, pan, pan emeryt, tak, z trzeciego wieku, do ciebie, chłopie, wprost, nie, bo ty, jak to powiedziałeś, że ja jestem bezwzględny i ja niszczę. Niszczysz? To zaraz posłuchaj mnie. Słuchaj. Tamte nie, nie wiem, ale się dowie, co ja pieprzę. Musisz wiedzieć, tak, ty ci redpilowcy, bo ja nie jestem żadnym redpilowcem. Ja na barykadzie siedzę na ró, porówno, po jednej, po drugiej stronie, baby, chłopy, a ja na środku se tyrli tyrli. Jak jest za dobrze, to ja w łeb dam, jak jest źle, to ja przywrócam sprawiedliwość. Neutralnie neutralny jestem, jestem w centrum, zawsze tak lubiłem i to jest mój świat. Ani nie jestem redpilowcem, ale z redpilu bardzo dużo biorę, bo mi bardzo pasuje ten kodeks postępowania z kobietami, który te chłopaki opracowali i w który, który jest tam powielany. Tak? Ale za to nie jestem skrajnym blackpillem, który nienawidzi kobiet, nigdy bym tego nie zrobił, a z drugiej strony szanuję kobiety i wiem, jakie piekło przechodzą, ale z drugiej strony żadnym feminą lewicowym, który będzie je ubóstwem, nie jestem, bo ja lubię je y, dyscyplinować. Alex. Alex? <laughs> Jak to powiedziałeś, chłopie? Dziadek, jak powiedziałeś? Alex? Jak tam było? Y, co w, w materiale musisz wiedzieć? Jak? Jesteś... Ty mówisz wprost? Ty się nie boisz swojego nazwiska ani imienia, Wiesiu? <laughs> Dziewczyny, jak to słuchacie i słuchacie tego dziada, to y, posłuchajcie mnie dobrze. To jest typ, który jest jedną wielką wydmuszką biznesową. Chłop sobie wymyślił taki biznes, jest największym redpilowcem, jakiego w życiu widziałem. Dziadek, ja cię kocham. A wiesz, dlaczego dziadek do ciebie mówię? Bo jestem tylko parę lat młodszy od ciebie. Tamte młode chłopaki po trzydzieści czterdzieści lat, to wiadomo, oni ci tam mówią starszy pan, a ja mówię do ciebie dziadek jeden, bo ja mam, ja mam parę lat mniej od ciebie, więc mogę. Wiesz, dlaczego nagrywam to? Bo miałem się tam nie mieszać, to jest twój biznes, wiadomo, że robisz w konia te baby, zrobisz wszystko, Wiesiek, żeby kurde zarabiać pieniądze, bo ci ta Grażynka trzydziestoletnia ucieknie w podskokach, jak tylko pieniądz ci nie będzie zgadzał.
Bo twoje podgardle dziecięce mówi o jednym, że już cojones nie działają i uwiąd starczy przyszedł, kurde, na maksa, więc jak się pieniążki ni Grażynce nie zgodzą, to see you later. A co? Nie przyznasz się o tym nigdy, bo by męskość twoja z, y, została zmiażdżona, ale są pewne atawizmy starczego wieku, gdzie pokazuje organizm wprost, czego już nie masz i czego byś chciał bardzo i co już nie domagasz. Ja nie wiem, czy tam prostata się nie zaczyna, bo twoje podgardle dziecięce bardzo dużo mówi, jeżeli wiesz, na co patrzeć. Także Wiesiu, nie, no jak to tam, ale Wiesiek, kurde. O, słuchajcie, słuchajcie, moi kochani, nie, nie Aleks, tylko Wiesiek, kurde, nie? Bo przecież tak jest super. Zapomniałem nawet światełka włączyć. Widzisz, jak ja się, kurde, nie staram dla ciebie? <laughs> Przepraszam was wszystkich, światełka nie włączyłem. Bo aż mnie tak ten kanał, tak mnie ten kanał, ten, ten materiał rozbolał, że nawet wszedłem, widzicie, nie przygotowałem się, wrzuciłem się tak, kurde, wprost. Słuchaj, Wiesiek. Yy, wiesz, kim ja jestem? Ja jestem magistrem sztuki, nauczycielem W F. Tak, wyższa kultura. <laughs> Naprawdę, kurde. Nie wiem, jakie ty tam masz uczelnie skończone, ale tam się nie chwalisz, więc prawdopodobnie po podstawówce jesteś. Albo tam jakąś zawodówkę. Ale z uwagi na to, że już jakieś tam, wiesz, ogarnięty jestem i pedagogiczne mam uczelnię, czyli mogę się wypowiadać na temat różnego rodzaju nauki, tak? To ja ci coś, Wiesiek, powiem. Takie kity to ty sobie możesz żenić swoim, kurde, odbiorczyniom. Rozumiesz? Jesteś największym redpilowcem, jakiego w życiu widziałem. Ja ci do pięt, nie, dziadku, nie, do, nie dorastam. Rozumiesz, chłopie? Do pięt. Zmasakrowałeś wszystkie swoje widzki. Okłamujesz je w żywe oczy. Wykasowujesz, kurde, komentarze, gdzie ci po imieniu sadzą. A, wy, a te baby, nie, one nie sprawdzą ci w, w tym, w działalności gospodarczej, jak masz na imię i nazwisko. Dziewczyny kochane, jak to oglądać? Weźcie, sprawdźcie w działalności gospodarcza, gospodarczej Wiesieksa, Aleksa, tak, jak on ma naprawdę na imię. Bo Aleks, Drutex, Mietex, spółka z o o, nie? O, to fajnie brzmi, tak światowo. <laughs> Ale księciuniu, Wiesiek jestem pięć, piątaka. <laughs> I jeszcze masz czelność tym chłopom młodym. Bo to nie chodzi o to, że ty robisz kasę. Ja ci, ja ci powiem, bo ty tam się chwalisz. Ja idę na wojnę, chcesz wojny? Nie ma problemu, ja to, wiesz, możemy się, możemy powojować jako dwa stare dziady, bo ja też dziadek jestem. Ja mam pięćdziesiąt, po pięćdziesiątce jestem, więc bardzo blisko ciebie. Tak? Teraz słuchaj.
Słuchaj mnie, kolego, nie chodzi mi o to, że ty robisz kasę dla tych bab. Teraz poważnie, już nie robię sobie z siebie jaj. Nie chodzi mi o to, że robisz kur... To już każdy robi. Ja robię, wszyscy będą tak, chłopaki z Red Pilla, tak. Nie chodzi mi o to. Okej, to jest twoja praca, ja to wszystko rozumiem. Ja mam... Zezłomowaliśmy cię, śmy, zezłomowali cię panowie, kurde. Okej, tylko wszyscy uwzięli się na ciebie i rzucili, bo żeś nam wlazł, kurde, w nasze, kurde, światy, tak? Chociaż sam na początku próbowałeś być naszym guru, o, om mani pemme hum, pokażę wam w biznesie, jak iść tą drogą. Nie, ty ten, pokażę wam w biznesie, jak iść tą drogą. Panowie, zobaczcie, jak mrużę oczy, jak kotek, miau, miau. Myślisz, że ja nie wiem, jakie ty numery odwalasz, kurde, w tym swoim, kurde. No, tylko niestety jesteś leniem patentowanym i nie weźmiesz się za siebie, nie pójdziesz na treningi i na siłownię i nie zlikwidujesz podgardla dziecięcego, a wisi jak, w, jak Jabba the Hutt w Gwiezdnych Wojnach u ciebie. No. Człowieku, wyglądasz jak wrak człowieka, jesteś tylko trochę starszy ode mnie. Trochę. A ja, a ja tony przerzucam na siłownię, a jestem już starym dziadem tak jak ty. Więc jeżeli ty o siebie, o swoje ciało nie chcesz zadbać, to ty chcesz dbać o twoje trzutkę i na filmach widać twoją dwulicowość i hipokryzję, Wiesiu. Od Aleksa i Wiesieksa, kurde, zaczynając, a kończąc na tym, że jesteś naszym Bogiem. Jesteś stuprocentowym redpilowcem. Masz trzydziestoletnią młodszą laskę. Jaki facet, stary dziad wziąłby se trzydziestoletnią młodszą laskę? To nie wolno, to zło i szatany. Kto? Dziewczyny, głupie baby, już wam tak powiem. Wasz guru to robi, a wy w niego wierzycie, kurde. Kinia do kurwy nędzy. Patrzcie, kurde, ten Wiesiek co tu robi. Gdzie? Nawet kot, nawet kot nie może słuchać tych bredni, jak ci cisnę, chłopie, kurde. No. Rozumiesz? To jest pierwsze. Jak ty o siebie nie, nie możesz zadbać, to co dopiero możesz dbać o swoją żonę i te wszystkie kobiety? Ty nie chcesz dla nich dobrze. Ty nie chcesz. Ty chcesz tylko tanie frazesy im sadzić, żeby tylko zarabiać na nich kasę. Już cię y, musisz wiedzieć, kolega rozkminił w sekundę. Tam idźcie, moi drodzy, zobaczcie, on go po prostu zmasakrował. Ale nie o to chodzi. To nie o to chodzi. Wiesieks, chodzi mi o jedno. Dlaczego ja się w ogóle odniosłem? Zostaw, kocie. Dlaczego ja się w ogóle odniosłem do tego? Odniosłem się, kochany, do tego, że tym swoim pieprzeniem i międoleniem Jak cię zaraz wezmę, jak cię... Czekajcie chwilę, muszę ogarnąć tego sierściucha, bo przecież kociątko, kociątko musi pod kamerę wejść i się obcierać. Słuchaj mnie, chłopie, i zrozum. Czekaj jeszcze. O, słuchaj mnie, chłopie, i zrozum jedną rzecz w tym swoim pustym łbie, już tak ci brzydko powiem. Czy ty nie rozumiesz, jaką krzywdę chłopakom robisz? Czy ty nie rozumiesz, że te sto tysięcy parę kobiet ogląda te twoje brednie, a potem idą na randki z tymi biednymi chłopami i ich masakrują, w ziemię wbijają? Ty wzbudzasz w kobietach pogardę dla mężczyzn. Ty uważasz, że atrakcyjni, stuprocentowi, fajni mężczyźni, oni, oni ciebie słuchają? Oni będą się umawiać z skrzywdzonymi babami, które, które, które będą się z nimi umawiać na randkę, które one czekają z twojego polecenia, z twoich nauk, z twojego coachowania i one będą szły na te randki, będą oceniać i szukać będą fajnego chłopa. Fajne chłopy to są zajęte, po pierwsze, i fajne chłopy to mają trzydzieści lat młodsze dziewczyny. Coś wiesz o tym, nie, Wiesiu? <laughs> Wiesz o tym, nie? Oj, ty wiesz najbardziej. Rozumiesz? Wartościowe, fajne chłopaki nigdy za pięćdziesiątką się nie, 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 nie spojrzą. No sorry dziewczyny, też to oglądacie. Sorry. Takie jest życie i bierzcie to na klatę. Wasz czas się skończył, ławka rezerwowych was czeka. Jeżeli ktokolwiek będzie chciał. I dziękujcie Bogu, że taki Wiesiek, tak? Leszek i inny, kurde, typ będzie chciał się z tobą umówić i nawiązać jakiś romans. Dziewczyny, ja wam to powiem szczerze. Naprawdę. O, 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 weźcie to ględzenie tego dziada na bok i dojdźcie do głowy to sobie, że wasz czas już się skończył. Dwudziestopięciolatki, kurde, tak? Ja patrzę na dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem. To jest mój target. Jak jest starsze, koło trzydziestki, to mówię, dobra, no fajnie, ten, ale ja mam, ja mam pięćdziesiąt lat, kurde, ja potrzebuję młodej kobiety, bo chcę sobie jeszcze dziesięć lat młodość przedłużyć. Co zrobił wasz kołt Alex, tak? Czy tam Wiesiek? No, to samo zrobił. Wziął trzydziestoletnią młodszą dziewczynę i z nią sobie żyje. A wy na to patrzycie i piany dostajecie. No, zrobił was w konia. Kłamie was, bo jest największym skurczybykiem z nas wszystkich. Wziął intercyzę, podpisał ze swoją dziewuchą. Jak? A gdzie miłość? Gdzie zasady? Gdzie, gdzie wiatr we włosach? No co dziewczyny, no co, sam się chwali. Zobaczcie sobie w kanale, bo mi się nie chce tego wyszukiwać, ja muszę obrazy malować. Zobaczcie sobie, na dole mam linka do Musisz Wiedzieć, tam obejrzyjcie sobie ten film o panu Aleksie. Czy tam Wieśku. No. Zmienił nazwisko, przecież on nie zmienia. Ja pod swoim nazwiskiem mówię wprost, kim jestem, a tamci z Red Pillu to nawet twarzy nie pokazują. Wiesiu! Piątaka, księciuniu, kurde, proszę cię, kurde, rzuć piątaka, kurde, na piwko ci rzucę. <laughs> Panie Aleksie, będzie pan nas uczył. Jest różnica, co? <laughs> O Boże, chłopie, jesteś takim hipokrytą, kurde.
No. Mo, moja kochana dziewczynko, będziesz miała wartościowego chłopa. Po czterdziestce nie ma szans. No chyba że ona milionerką jest, to wtedy znajduje się na własnym poziomie drugiego milionera, bo oni pomnażają majątki, okej. Ale te wszystkie, które cię słuchają, to ja nie wiem, czy one są milionerkami, bo milionerki nie miałem czasu na te brednie, co ty popychasz im. To są skrzywdzone, biedne dziewczyny, których okłamujesz. Dwulicowy, podły człowieku, okłamujesz te kobiety, cisnąc im kity, tak jak ten cały Ob, obłąk, jak on ten, ten wróż, no ten, co tak, kurde, łaził, wytatuowany cały i wrzeszczał, kurde, na to pokolenie, kurde. Zapomniałem o nim. Taki zjeb łysy, kurde, co on o Ukraińcach, co go Stanowski rozjechał. Wiecie, który, kurde, on też do tych kobiet, musicie być piękne, bo to fajnie dziewczyny nasłuchać się tych bredni, prawda, i wierzyć w te głupoty. Jeżeli chcecie osiągnąć cokolwiek, musicie przestać tych ludzi słuchać. Posłuchajcie naprawdę, co się dzieje, jakie otrząśnijcie się z tego swojej magilny emocjonalnej i weźcie sobie racjonalnie. Jeżeli ja mam kupę kasy, jeżeli ja jestem dobrze zbudowany, jeżeli ja jestem na poziomie, mam firmę i to wszystko poogarniane, pomyślcie sobie, macie firmę, macie poogarniane życie, macie wszystko zrobione na najlepszy, kurde, tak? Jesteście najlepszą war- war- wersją siebie. Jest, macie laski, super cycki, usta, no zrobione jesteście idealnie, tak jesteście. Weźmiecie sobie, kurde, listonosza, kolesia z McDonalda, weźmiecie? No chyba nie. Weźmiecie sobie y, ochroniarza z Tesco, którego, kurde, wszystko boli? No chyba nie. Będziecie szukały sobie milionera, żeby pomnożyć majątek. A mężczyźni jak mają? Jeżeli ja mam poukładane życie, ja kocham siebie być sam z sobą, to ja nie będę brał do domu yy, pokrzywdzonej pięćdziesięciolatki po czterech rozwodach, żeby mi na łeb próbowała nasrać i mówiła, co ja mam robić, tylko młodą dziewczynę, którą mogę sobie ładnie ułożyć, która będzie mnie kochała, będzie we mnie wpatrzona, ja jej w zamian za to dam zasady, za to pokażę, jak świat, będę ją szanował, będę jej pokazywał, będę ją kochał, będę wszystko i za to będę miał młodość. A ja chcę być, mieć przedłużoną młodość, to się dobrze czuć wśród młod- z piękną młodą dziewczyną, a nie z babą z dwójką dzieci, z życiem przetrąconym, bo jej się wiecznie nie udało. No. A Wiesiu wam mówi, że wy właśnie dziewczyny, które w większości mają przetrącone życie, czekają na Enrique z trzysta sześćdziesiąt pięć dni, który was porwie i będzie was więził i torturował w miłosnych uniesieniach. To nie bajka, to nie Disney, dziewczyny. Wiesiek, kurde, robi was w konia, zarabiając ciężkie pieniądze, będąc naszym guru, stuprocentowym redpilowcem, o którym tak gardzi. Wiecie dlaczego? Bo ma trzydziestoletnią młodszą dupę. Bo y, ma intercyzę podpisaną, bo robi na was siano bez mrugnięcia okiem, mówiąc te głupoty i frazesy, które chcecie słuchać.
Wszystko to, co, czym gardzi i na co pluje, robi to sam najwięcej. To jest nasz guru. Taki musisz wiedzieć, samiec alfa, ja, wszyscy. My mamy taki ołtarz, na nim siedzi Wiesieks, tak? I rozdaje karty, a my się w niego wpatrzeni robimy, patrzymy na niego jak w Boga, bo widzimy, jak on wydymał system. Was wydymał, wszystkie, nie dotykając, jeszcze mu za to płacicie, jeździcie i uwielbicie go, a obok siedzi trzydziestoletnia młodsza dupa i wam mówi, jak wy macie żyć. Czy wy jesteście mądre? Pytam się, czy z wami jest wszystko, dziewczyny, dobrze? Jak możecie w ten sposób, kurde, przecież w każdym jego filmie mówi, no ja miałem mnóstwo kobiet, musiałem wiedzieć co, jak, och, ale przecież mówi, że grzmocił na lewo i prawo. A co mówi? No, bo taki duży z przebiegiem mężczyzna tylko będzie was wykorzystywał. A on co on robił? <laughs> On zawsze kochał, no tak. Do pierwszego włożenia. <laughs> A Wiesiu, jesteś narcyzem, widać to. Wiem, że to będziesz oglądał, bo ty wszystko oglądasz i czekasz na kogo, kogo tu do sądu podać. Słuchaj, ja ci coś powiem. Jak chcesz mnie podać do sądu, to się dwa razy zastanów. Bo ja, ty lubisz wojować, ty lubisz, ja wam pokażę. Bo ja jestem prostym celem, tak? Artysta, malarz, nagadał głupot, musi przeprosić. Tylko nie zapomnij jednego, nie? Że my tu się śmiejemy, robimy se jaja. Zrobiłeś z nas śmieci. Poniszczyłeś chłopaków, kurde. Zrobiłeś tak, że kobiety gardzą ludźmi, tak, chłopakami, młodymi i starszymi. Zrobiłeś z nich, kurde, worki treningowe na, na emocjonalne wysrywy wszystkich bab. Dla kasy i dla pieniędzy. To, co się teraz z tobą dzieje, to jest tylko konsekwencja tego, że żeś, kurwa, nacisnął nam na odcisk. Więc Wiesiu, kurde, bierz to na klatę i najlepiej to nic nie odpowiadaj. Rób swoje i nie wpieprzaj nam się w życie. Rozumiesz? Bo to nie chodzi o to, że ja jestem redpillowy. Ja nie jestem żaden redpillowiec, powiedziałem ci, po środku. Tak? Ja i kobiety rozumiem, dlaczego to się dzieje, i facetów, tak? Red Pill jest tylko i wyłącznie kodeksem postępowania, kurde. Kantyczką, tak? Mężczyzn, żeby wiedzieli, jak w tym świecie poruszać się w związkach, żeby nie zostać wydymani. Bo ty nie zostaniesz, masz intercyzę, nie, Wiesiu? <laughs> Masz. Ty nie zostaniesz wydymany. Ale oni tak. Zniszczysz im życia. Przyjdą megiery, które im okradną z majątku, z pieniędzy, z dzieci. Wyalienują, rozwalą, bo jak nie będą wiedzieć, jak przez ciebie powiedzą, a ten Red Pill ma rację, ten dziadek, to, że Red Pill to jest zło i ona, o, i ten młody chłopak nie będzie wiedział, jak się poruszać i zostanie zmani- zmanipulowany i się powiesi jak bardzo wiele razy przez ciebie, to będziesz miał krew człowieku na rękach.
Rozumiesz? Bo ja mogę sobie z ciebie pośmieszkować, bo tak się wyłożyłeś jak, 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 jak ładny. Ale teraz bardzo poważnie, zrozum, jeżeli przez ciebie, przez to twoje pieprzenie pod zasięgi i pod pieniążki, jakiś młody chłopak zrozumie, że Red Pill to jest zło, że ten kodeks postępowania w naszym podłym świecie, zmanipulowanym przez media, social media i ten cały, kurde, to gówno, jest potrzebny, aby mężczyźni mogli jakoś ogarniać swoje życie i nie zostać niszczony przez bezwzględne megiery, które są przez ciebie właśnie hodowane i tresowane na to, żeby rozwalać ludzi, tak? Bo takie masz filmy. Zobaczcie sobie ludzie na ten kanał, na ten link, co na dole poznałem, tam wszystko chłop podał, mi się tego nie zda, ja od drugiej innej strony, tak? Jeżeli w ten sposób chociaż jeden z chłopaków powie, że Red Pill to zło i nie będzie tego słuchał, jak postępować z kobietą, jak nie dać się na kasę brać, jak nie być bankomatem, jak nie być betalopliterem, jak nie być dawcą nasienia, potem alimenciarzem, tak? I jak on to wszystko oleje i wejdzie w związek romantyczny, chłopak się zakocha, a bezwzględna megiera przez ciebie wytresowana rozwali mu życie, zabierze mu dzieci na alimenty i pół majątku i on nie wytrzyma i się powiesi, chłopie, to ty będziesz miał krew na rękach. Nie ja. Nie musisz wiedzieć, nie samiec alfa, nie Krzyś, nie inni, nie moda wysoka i tak dalej, i tak dalej. My robimy wszystko, żeby młodym chłopakom i starszym i wszystkim wytłumaczyć, dlaczego mają życia rozwalone, dlaczego im nie wyszło, dlaczego baby ich zmasakrowały i dlaczego w ten sposób yy, porobione jest ten świat, że oni cierpią zamiast kochać. Cierpią yy, przez kobiety. Cierpią przez to, że takie właśnie dziady jak ty dla kasy i dla Grażynki trzydzieści lat młodszej, żeby od ciebie nie odeszła, bo masz już, bo już masz swoje lata i już kurde wiesz, dziesięć sekund i ci serce staje, a Viagra nie pomaga, tak? Robisz krzywdę chłopom. Tym młodym, którzy nasłuchani przez ciebie, że Red Pill to zło, nie będą przygotowani na to, co czeka ich w życiu. Rozumiesz mnie? Teraz na poważnie. Ja wiem, że jesteś kozak, że masz, kurde, jaja ze stali. Okej, ja to wszystko, to były żarty, to były parafrazy Wysoki Sądzie, jakby coś, i to były yy, po prostu figury retoryczne dla wzmocnienia mojego przekazu, żeby nadać temu wszystkiemu odpowiedniego tonu emocjonalnego, Wysoki Sądzie. Jakby co. Ale Wiesiek, jeszcze raz ci mówię, jeżeli jakikolwiek chłopak przez ciebie się targnie na własne życie, masz krew na rękach. Za to bredzenie. Bo ty dla, Ty jesteś, wiesz, ja nie, ja wiem, że ty nie masz pedagogicznego wykształcenia, że ty jesteś, wiesz, dziesięć lat ględzisz tym babom, na początku próbowałeś facetom, ale to trzeba coś wiedzieć, nie? Ale babom na emocjach jeździsz, ja to wszystko rozumiem, dla kasy, tak, wyświetlenia muszą się zgadzać, zarabiasz kupę kasy, zrobisz wszystko, żeby tych pieniędzy nie stracić. Ja to wszystko rozumiem, okej, ja też tak robię, też chcę tak zarabiać, też chcę mieć tyle, co ty subskrybentów, ja ciebie rozumiem biznesowo w stu procentach, ale pamiętaj, ty nie możesz tego wiedzieć, bo ty nie masz dobrego wykształcenia, ani nie kumasz w tą stronę. Jeżeli ktokolwiek z chłopaków przez ciebie się targnie na życie z powodu, które wymieniłem wcześniej, masz krew na rękach. Uważaj, co gadasz. Stresujesz, tresujesz wprost stado, tak, roszczeniowo nastawionych kobiet, które będą szukały księcia z bajki, którego nie ma. Nie ma. A jak trafi się, tak, to na pewno nie z, nie z takimi po pięćdziesiątce czy po czterdziestce, tylko z młodymi dwudziestoparolatkami. Rozumiesz? Bo, bo prawdziwi mężczyźni poogarnieni właśnie na takie patrzą. A dlaczego? Bo ty taką masz. I koniec rozmowy. Dobrze wiesz dlaczego. Sam ją masz w domu. trzydzieści lat młodszą dziewuchę. No, to tak na poważnie. Sam mam uwiąd starczy, bo już mam swoje lata, więc mogę ci cisnąć jak sobie. No, ale nie mam podgardra, bo biorę sto trzydzieści pięć na klatę na siłowni w wieku pięćdziesięciu lat. A ty co? Wiesz, jak wyglądasz? Jak Jabba the Hutt z Gwiezdnych Wojen. <laughs> Bierz się za siebie. Jest powiedziane wprost, jeżeli ktoś nie potrafi dbać o swoje ciało i o swoje, swoje, swoją kondycję, tak? W zdrowym ciele zdrowy duch. To jakiego ty masz ducha, jak ty ledwo już zipiesz? No. Na siłownię, emerycie. Dajesz czadu, musisz się wziąć, pokazać tym kobietom, że nawet w takim wieku twoim, gdzie już kurde kostucha ci puka do drzwi, możesz jeszcze wykrzeszać z siebie yy, swoje i pokazać, że jesteś mężczyzną. Bo się stałeś rozleniwionym dziadem, gdzie się pieniążki zgadają i Coca-Cola, kurde, Pornhub i tylko o, jak kiedyś było fajnie. <laughs> O Jezu, i tak całe życie z wami. Rozumiesz? Zro- jesteś mądrym człowiekiem. Ja wiem, że to twoja robota, jeszcze raz powtarzam. Nie mam do ciebie personalnie nic, tak? Tylko uważaj na twój przekaz, bo możesz zabić człowieka. Możesz doprowadzić do nieszczęścia, bo jeżeli ktokolwiek posłucha te twoje brednie i się do nich zastosuje, to może dojść do tragedii, o której mówiłem. I jeszcze raz powtarzam, będziesz miał krew na rękach. I jak się wtedy będziesz czuć? Jak ci zacz... Jak zost... Wiesz, co będzie najgorsze? Jak taki nieszczęsny chłopak napisze list pożegnany, który wycieknie do, do prasy. Wziąłem sobie Aleksa Bar, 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 Bartoszewskiego, tak, słowa do serca.
Poznałem piękną kobietę, w której się zakochałem. Zniszczyła mi życie, śmiejąc się mi w pysk i mówiąc, zobacz, kurde, jakiego, jak, jak, kogo ty słuchałeś. I jeżeli coś takiego wycieknie i będzie potwierdzone tym, że się chłopak targnął własne życie, to jesteś, to masz krew na rękach. Jak sobie z tym poradzisz? Co powiesz, kochane kobietki? Patrz na mnie! Kochane kobietki, no był słabym mężczyzną. Widać, że jakby Red Pill nie działa, ale wiecie, no nie mogę być odpowiedzialny za wszystkie, wszystkich ludzi. No. Mamy taki wiek, że się chłopaki teraz, no kochane, nie ogarniają. No niestety, są słabi. Jest mi bardzo przykro, ale ja wam powiem, dziewczyny, dlaczego. Bo to jest taki świat, to wszystko przez Red Pill, bo, bo, bo to oni, na pewno to oni, to nie ja. To nie jest moja wina, kochany. To nigdy nie jest nasza wina. Tak? Pomrugamy sobie oczkami kocimi? Więc dziadek, weź ty się, kurwa, zastanów, za przeproszeniem, co ty robisz i co ty gadasz. I naprawdę jesteś największym hipokrytą, jakiego w życiu widziałem. Jesteś stuprocentowym redpilowcem, który zrobił wszystko jak trzeba, żeby mieć dobre życie i doi te kobiety bezwzględnie. To jeżeli tak robisz, to proszę cię, zamknij te swoje, kurde, sztuczną gębę, kurde, i przestań bredzić, bo możesz narobić więcej szkód tym młodym chłopakom, niż, kurde, to, że zarobisz te parę groszy, kurde. Do grobu sobie nie weźmiesz. Na razie.